Hej wszystkim, witam was w nowym vlogu na moim kanale i tym razem znów vlog z podróży. Tym razem jesteśmy w słonecznej Bułgarii. E, jestem z moimi przyjaciółkami, czterema. Ania właśnie mnie nagrywa. Ania to jest prawie... Ania, ja uważam, że to... Ania to jest, kurde, profesjonalny yy, kamerzysta. Wiesz, ile razy to będę musiała ciąć? E, w ogóle patrzcie, to jest sałatka, która nazywa się szopska. Mm, I ona jest tak dobra.
Kochani, to jest nasz vlog zakupowy yy, spożywczy.
Tak. Tak.
Tak, Zuza, pokaż, co kupiłaś.
Kupiliśmy naczosy jalapeno. Coś. Kupiliśmy łapki, słomki do mleka. Oreo jakieś truskawkowe. Kolejne chipsy. <laughs> Jeszcze takie chipsy.
I taki oto vape, proszę zobaczyć moje vape sztuczki.
Vape? No, Vape Pro.
Vape Pro. I to jest, to jest sztuczka, która nazywa się żelazko.
Czemu żelazko?
To jest bardzo dobra sztuczka.
Może potnę.
Obstawiam, że to będzie właśnie plan.
Chyba siebie potnij. Siebie potnij.
Fish chips.
Smakuje jak co? Opisz.
Jak to serowe, zwykłe chrupki.
Nie wiem, jak gówno trochę smakują.
Hej wszystkim, witam was w drugim dniu naszym w Bułgarii. E, idziemy właśnie na basen, a później na plażę i jakby każda z nas bierze kapelusz i wyglądamy jak twoja stara na wakacjach, więc mega slay. Pyta, dlaczego jestem pomalowana na basen, dlatego, że chcę zrobić sobie ładne zdjęcie. A to są te zabawki. Jakby to jest, prawda, krokodyl, który mnie bardzo nie lubi. Kochani, jesteśmy po basenie. Tak, hej wszystkim. Witam was dalej w moim vlogu i właśnie z Amelą poszliśmy na nocną wyprawę w poszukiwaniu coli, dlatego że jedzenia, dlatego że nam skończyło...
Bo mamy whisky, a nie mamy coli.
Tak, bo nam się skończyła. Mam zajebistą windę, słuchajcie. To jest bardzo... Hej, my właśnie jesteśmy w restauracji, która nazywa się Dinos, tak?
Dionis.
Dionis. Dionis i to jest ogólnie grecka restauracja i drugi raz jesteśmy w greckiej restauracji.
Na nowo, na nowo.
Dobra, jeszcze raz, Amelka. E, właśnie dostaliśmy nasze e, przystawki i wyglądają mega dobrze. To jest hummus, są jakieś serki, łosoś, chlebek, więc e, zaraz zobaczymy i ocenimy.
Właśnie przyszły nam dania główne. Y, Ja jem oczywiście mule, Amelka też, y, Ania noże do swojej kreweteczki i Jurga je makaronik.
E, <laughs> jechaliśmy e, ciupcią, e, pani kopa.
A czemu nie nabierasz ciuchci, tylko jak
No ale kogo to obchodzi, że ty mówisz, co robiłaś, a nie zamiast pokazać, co robiłaś.
Ale chcę, po... no jakby pani kopnęła w nas.
Ale w dupie to mają!
Pokazuję dziewczyny, bo jakby nie mam z przodu flesza. A chamsko idziemy, jakby wysiedliśmy z tej ciufci i idziemy plażą, ale widok jest nawet spoko. Hej wszystkim, jesteśmy właśnie teraz w klubie na plaży. Właśnie przyszło moje jedzenie i Amelki, więc zobaczymy, czy będzie dobre.